Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie tutaj przed wami DoctorPlayGame. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić intro. Widzieliście już moje właśnie na początku tego odcinka. Wchodzimy w przeglądarkę. No darmowe zupełnie. Wchodzimy w przeglądarkę. Piszemy fix presys. Wchodzimy w pierwszą stronę. I nam wyskakuje coś takiego, dajemy register. No i tu wszystko się logujemy, chwilę to trwa. Już jestem zalogowany, czekajcie. Okej, powinno, dobra. Wchodzimy. Wyskakuje nam takie coś. Tutaj mamy, jak widzicie, intro takie.
Don't you hate it when that happens to you?
Ono kosztuje, jest płatne. Większość tych właśnie intro jest płatna. No jak widzicie, tutaj to jest płatne. Ale my wchodzimy sobie w zakładkę Free Templates. I mamy wszystkie, no, praktycznie wszystkie za darmo. To jest właśnie moje intro. Tak jak widzieliście na początku odcinka. Jeśli chcecie, to to jest właśnie moje. Drugie takie fajne nawet jest takie. To jak się wam spodoba, dajmy sobie next. No i convertize. Dajemy dalej. I tutaj mamy kolory. Ja sobie wybiorę green. Dobra, czyli to duże. Czyli źle. Drugie. Jeśli już wszystko jest ok, możemy sobie tutaj dodać muzyczkę. Tutaj. Wchodzimy tutaj, dajemy muzyka. Czekamy chwilę. Otwieramy ten folder, na przykład to, wchodzimy w to, to.
Podoba się nam, dajemy sobie, przyciągamy tutaj select. Ok, muzyczka już jest, wszystko jest. pięćdziesiąt. Play order. No, yes. I with my orders. A to nie patrzcie, to moje stare, stare. To się nam właśnie robi. Teraz wchodzimy sobie na to i popatrzcie, oto moje logo. To znaczy intro, co ja mówię, sorry, intro. Jeśli jesteście początkowymi, którzy dopiero zaczynają przygodę z YouTube'em, polecam zrobić tutaj sobie konto. Na przykład pokażę wam, jak na zakończenie. Polecam. Na przykład to wezmę. Uuu, sto sześciosekundowe to nie. Takie krótkie. Na zakończenie filmika niech będzie. Zrobię właśnie teraz na koniec filmika. Nie, no, jakieś krótkie potrzebuję. Ile? siedemnaście właśnie. Niektóre są takie długie. Takie zrobię na koniec odcinka. Next. Teraz będzie na koniec odcinka intro. Szybko. Blue, niech będzie purple. Extra. Duży. Napiszemy sobie i drugie. No, jakąś fajną muzyczkę sobie dodamy, nie? Jak będzie rock. Wow.
Select. I właśnie teraz tworzycie, jest, tworzycie moje intro, które ujrzycie zaraz po zakończeniu tego odcinka. Dobra, jeśli chcemy sobie, sobie pobrać nasze, dajmy to S D. Wyskakuje nam, dajemy sobie pokaż w folderze i sobie czekajcie, lecimy, wypakujemy tutaj. Już mamy nasze logo. Myślę, że właśnie ta strona powinna być dla Was właśnie dobra. No nie ma, że ona jest dobra, pomogła mi zrobić swoje intro właśnie. Dziękuję za oglądanie. Cześć, siema, żegna się z Wami doktor Play Games.